When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Jest ze mną Świat Kryptowalut, którego znacie pewnie głównie z TikToka, ale też z YouTube'a, bo tam prężnie sobie działasz. Ja mam do Ciebie pierwsze pytanie po wczorajszej debacie. Jak się czujesz? Przyszło mnóstwo ludzi od dziewiątej wieczorem w ogóle, nie?
Ja w ogóle na samym początku chciałem powitać najlepszą społeczność na rynku krypto i <laughs> wracając do debaty, to było niesamowite przeżycie, bo pamiętam, że sobie rozmawialiśmy przed i mówimy, nie no, dziewiąta, dwudziesta pierwsza, kto, komu w ogóle będzie się chciało, e, że tak powiem, zostać na tą debatę, natomiast wchodząc na, na tą salę, jak zobaczyłem pełną, normal, no, pełną widownię, to zaczęło mi serce mocniej bić, jak mówię, wow, market jest hot, market jest hot.
Tak. Mhm. Tak. Aha.
E, widać, że Bitcoin, że tak powiem, po siedemdziesiąt tysięcy dolarów blisko, więc to zainteresowanie wzrosło, więc fajnie.
Mhm.
Fajnie też.
Inaczej się też mówi do ludzi na żywo, nie? Takie, wiesz, takie audytorium, jednak na YouTubie, wiesz, na, na, na filmach masz więcej wyświetleń niż pewnie ludzi było na tym, e, na pewno więcej niż ludzi było na tej sali, ale to jednak jest coś innego, nie?
Tak, zdecydowanie. Tak, jest to coś innego, jest to takie, wiesz, wychodzenie ze swojej strefy komfortu. Ja ogólnie e, od początku w ogóle swoich działań miałem taką, wiesz, zajaweczkę, żeby wychodzić z tej strefy komfortu, bo uważam, że właśnie jeżeli osoby, które e, mają jakąś wizję na swoją życie, na swoje życie, żeby coś e, takiego robić dodatkowego, muszą z tej strefy komfortu wychodzić.
Mhm. No. No. Mhm.
Pewnie jak sam zaczynałeś swój kanał na YouTubie, też śledziłem od dłuższego czasu, jak zaczynałem swoją przygodę w krypto, więc szacun dla Ciebie, e, to pewnie też nie było to takie łatwe, nie?
Tak, wiesz, to, to, że ja tam stałem sobie przed tą kamerką czy siedziałem, to jest jedno, wiesz, ludzie inaczej, na YouTube'a nagrywasz tutaj dla filmiki dla dzieci robisz i tak dalej, no wiesz, to jest inna branża oczywiście, ale takie głosy były, ale no tak jak mówisz, no nie ma czym się przejmować, bo, bo to właśnie wychodząc z tej strefy komfortu można coś tam więcej osiągnąć, nie?
Tak. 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 I...
A ja zacząłem, y, jasne, możesz...
E, nie, cho, cho, właśnie to też chciałem nawiązać do tego, że wiele osób w ogóle, załóżmy, zaczyna brać, za, bierze się za jakiś temat, e, nie, niezależnie czy to są jakby, nie wiem, content nagrywkowy, czy jakiś, nie wiem, inny biznes.
Mhm. No.
To jakby dla mnie najważniejsze było to, od, od, od rozpoczęcia swojej przygody w ogóle z nagrywaniem, żeby mhm. robić to codziennie, żeby, żeby, żeby nie przestać, żeby być systematyczny, nie?
Okej. Mhm.
I uważam, że właśnie to jest taki e, poniekąd klucz do e, zdobywania tych takich swoich celów, które sobie zamierzamy w przeszłości. To przynajmniej było u mnie na, tak na początku.
Szczególnie w social media, gdzie tutaj trzeba dostarczać tą dopaminę cały czas praktycznie, nie?
Tak, tak.
No tak to, tak to działa, niezależnie od, od branży, trzeba ten content dostarczać.
Zdecydowanie.
Raz na, nie wiem, dwa, trzy tygodnie, trochę za rzadko, szczególnie w rynku krypto, gdzie te informacje codziennie przecież tak się zmieniają, tak rzucają rynkiem w górę i w dół, że no, że trzeba być tutaj jakby daily w tym temacie.
Tak.
A ja zacząłem od tego TikToka, bo jesteś no, osobą najpopularniejszą w Polsce w tym temacie. I jak wygląda ten rynek, bo ja się w ogóle tym rynkiem jakby na tamtej platformie nie interesuję. Czy to są inni traderzy, spekulanci? To jest jakaś inna grupa wiekowa? Masz pewnie statystyki też jakieś, nie? Kto cię ogląda, w jakich grupach wiekowych?
Mhm.
Jak to wygląda tam?
Wiesz co, jeśli chodzi o grupę, grupę wiekową, no to zauważyłem, że jest bardzo podobnie jak na YouTubie, czyli też ta widownia jest Na pewno jest troszeczkę młodsza, ale też są osoby, które mają trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści lat, jakby ten TikTok już tak wszedł do mainstreamu, to już jest, to już jest tak popularna platforma, że no nawet moja mama i mój tata mają TikToka, którzy po prostu sobie siedzą i na daily sobie scrollują, bo to jest, wiesz, cały czas dostarczasz dopaminę do, do mózgu i to jest poniekąd nowy trend, w którym teraz poszedł YouTube, te YouTube Shortsy, Facebook Reelsy, no to jest jakby nowa, nowa dziedzina, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Tak, tak. Mhm. No.
Tak mamy A I, tak teraz uważam, że właśnie ten, te, ten YouTube Shortsy i ten, ten szybki content, wiralowy content, on coraz bardziej wchodzi do tego, do mainstreamu, natomiast jeżeli chodzi o mnie, ja na TikToku nie siedzę, bo to jest ogromny pożeracz czasu.
Czyli tworzysz content, ale nie oglądasz jakby tego.
Nie, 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 nie.
Mhm.
Ja właśnie staram się, teraz bardzo mocno pracuję, pracuję nad taką właśnie rutyną, takim swoim, wiesz, wypracowaniem jakiegoś stylu, żeby po prostu być sfokusowany, nie? Mamy hossę, więc jeżeli na przykład, tak, trzeba się skupić, nie ma, jakby staram się te wszystkie distractions, czyli te wszystkie bodźce, które tam gdzieś są, jakby omijam to, skupiam się po prostu na swoim takim samorozwoju, żeby, wiesz, do, dobrą dietę mieć, żeby chodzić na siłownię, żeby dbać o siebie, bo uważam, że to jest też taki e, długoterminowy klucz do sukcesu, nie?
Tak. Trzeba się skupić, nie? No. Tak, szczególnie, że wiemy plus minus, kiedy ten okres taki grzania się zakończy, tak? O to Cię zaraz zapytam też, bo wczoraj o tym trochę rozmawialiśmy deba- na debacie, no ale no można było pewne zdania rozwinąć, ale jednak tutaj mamy więcej czasu.
Tak, zdecydowanie.
E, właśnie ten okres, no on się zakończy za pół roku, za rok, za półtora, więc skupiając się teraz przez ten czas, i wy też, i my też, no można osiągnąć coś, co będzie procentowało przez kolejne pięć dziesięć lat tak naprawdę, nie? Więc to, co powiedziałeś, żeby teraz się skupić, pewne nawyki wypracować. Ja też z tych swoich podróży wróciłem wcześniej, bo mówię, no nie, rynek jest tak nagrzany, a przenosząc się, wiesz, z miejsca na miejsce co chwilę, no nie ma opcji, żeby się skupił. Trzeba tej rutyny właśnie dziennej.
Tak. Właśnie to jest to, że uważam, że teraz jest kwiecień, to kurczę, to jakby ja mam takie coś, że przez ostatnie trzy lata cały czas cisnąłem, no nie?
Mhm. No.
I byłem tak, tak zwanym one man army. Po prostu, wiesz, montowałem samemu cały czas, wszystko robiłem sam.
Okej. No.
E, natomiast w tym momencie jakby też już zaczynam zrzeszać osoby, które mi w, w tym pomagają, które też mają zajawkę na budowanie wielkich rzeczy.
Pomagają.
E, i właśnie mam, każdemu staram się wbić do głowy, że hej, stary, teraz mamy sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, może czternaście, może maksymalnie szesnaście miesięcy na to, żeby zmaksymalizować swój effort w krypto.
No. Tak, tak.
I ja po prostu pod to gram. I tak jak kiedyś yy, nawet Wojtek, pan Paragraf powiedział, że on przez ostatnie trzy lata po upadku Luny no, non-stop budował. Tak samo ja mam właśnie taki mindset, że też cały czas budowałem i te, nie wiem, do kiedy mi ta bateria starczy, nie? Bo cały czas żeśmy cisnęli.
Mhm.
E, teraz poniekąd, wiesz, może...
Ale teraz chyba łatwiej cisnąć, co? W Bessie było chyba trochę ciężej, bo jednak te, wiesz, ceny były niższe, sentyment był gorszy.
Tak, tak, tak.
Ja wiem, po konferencjach ludzie raz nie jeździli na te konferencje, dwa, jak ktoś jeździł, to każdy przyjeżdżał po to, żeby poklepać drugiego po plecach, powiedzieć, wiesz, to jest chujowo, <laughs> ale będzie kiedyś lepiej po prostu, nie?
<laughs> Tak, tak, ale, ale będzie kiedyś lepiej, tak. I żeśmy się tak na... No to w ogóle jest niesamowite, że wiesz, widzisz teraz te, te same osoby, te same twarze, e, które, tak, ja pamiętam, nie, nie zapomnę tej konferencji w Berlinie dwa lata temu, która była w Niemczech e, i no tam sentyment był najgorszy chyba.
No. Uśmiechnięci. Mhm.
Bitcoin był po siedemnaście osiemnaście tysięcy dolarów e, i widzisz te same osoby, które są teraz i one się chwalą, że stary, zarobiłem z airdropa sto tysięcy złotych, zarobiłem ze Star Hero sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
No. Tak, tak. No. Tak.
I to jest niesamowite, że faktycznie W tamtym momencie nasza świadomość tego, że ten rynek kiedyś wróci, wróci, wró-, wrócił i on faktycznie jest teraz na tym miejscu, w którym no, cze-, czekaliśmy na to, nie?
No. Mhm. No ale każdy miał pewnie takie zwątpienie, nie? Kurde, a może tak jak ci mówią wieści apokalipsy, że to już koniec, że faktycznie to już będzie koniec, nie?
Tak. Tak.
Regulacje przyjdą, pozamiatają nas i tak będzie.
Tak, tak, tak. Więc miałem podobne uczucia, ale wiedziałem, że długoterminowo budując sobie, po pierwsze edukując się, no bo jakby jest, jak jesteś cały czas w tym rynku, no to też dostarczasz sobie jakby pewną wiedzę, pewną, e, widzisz, jak zachowują się, nie wiem, osoby, które są bardziej doświadczone, najwięksi inwestorzy w świecie, i, i, Shillerka i tak dalej, to masz świadomość tego, że wtedy oni kupowali, więc mówisz, no kurde, kiedy mam nie ryzykować, jak w momencie, w którym jest y, ciężko, nie?
Nie wiem, jakie ty miałeś wtedy odczucia takie. Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Jak teraz.
Jakby z mojej perspektywy mam dwadzieścia pięć lat, kurczę, jeszcze zdążę, jakby mi nie wyszło, zdążę jeszcze zrobić dziesięć tysięcy innych...
Mhm. Mhm. Bankrutujesz raz, drugi, nawet, nawet gdyby, chociaż raczej się to teraz nie stanie po tym cyklu, no ale będziesz miał czas jeszcze, żeby to w razie było odrobić, nie?
Tak. Tak, tak, tak. Jakby uważam, że właśnie największym ryzykiem w, w ludziach, a zwłaszcza w młodych ludziach, jest to, że oni nie próbują.
Mhm.
E, to też, to jest...
Inna sprawa, jak ktoś ma, wiesz, już, nie wiem, żonę, czwórkę dzieci i tak dalej, no to stabilizacja inny temat jest, nie?
Tak.
Ale jak jeżeli się jest samemu, albo nie wiem, ma się dziewczyny, nie ma się tych takich obowiązków, taki daily, nie ma się, wiesz, osoby, o którą trzeba dbać, mieć ten stabilny dochód, powiedzmy, do it po prostu, nie?
Tak, no tak, tak, po prostu stary lecisz, no nie, kiedy jak nie teraz, kurczę.
No. A miałeś jakiś taki jeden właśnie w tym takim dołku, nie? Jakby nie mówię o twoim emocjonalnym czy tam podejściu, i tak każdy był w dołku w tym Berlinie na przykład. Jeden taki sygnał, który da dalej ci mówił, no nie, ciśnij to, co robisz, bo zobacz, że oni to robią, że oni to robią, nie wiem, jakieś instytucje, jakieś osoby właśnie, tak jak powiedziałeś, z dużym kapitałem. Czy miałeś jakiś taki jeden, wiesz, czynnik, który dalej ci trzymał, motywował, że nie wiem, czy za trzy miesiące, czy za pół roku, ale to po prostu odwróci się, nie?
Ja sobie zaprogramowałem w głowie takie coś, że stary, stawiam, to, to mówiłem każdej osobie, każdej osobie, która była w moim otoczeniu, e, znajomym, kolegom, koleżankom, że ja mój życiowy bet, bet stawiam na to, że ten rynek wróci i pamiętam to, jak dziś mówiłem kilku osobom w dwa tysiące dwudziestym drugim roku e, i właśnie spotkałem się w dwa tysiące, teraz pod koniec y, tego roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, znowu z taką narracją, że zaraz ten Bitcoin przebije swoje A T H, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim nie przebił.
No. Mhm. Mhm. No.
Dopiero po E T H, po, po E T F-ach przebił i pamiętam, że ta osoba mi mówi, stary, to jest niesamowite, z jaką pasją ty opowiadasz o tym rynku, że ty cały czas wierzysz w to, że to wróci, że jakby, i to jest niezmienna narracja od półtora roku, bo wtedy tej osobie samej mówiłem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jeżeli to oglądasz, to cię, to cię pozdrawiam, natomiast tak, no to, to jest właśnie, mówię, zaprogramowałem sobie w głowie, że to wróci, bo pamiętam, że w dwa tysiące siedemnastym roku e, była taka podobna sytuacja, że była bessa, później były wzrosty, dwa, cały czas ten cykl się powtarza, nie?
Tak. Pozdrawiamy. Tak.
To jest jakby proste, jeżeli już jesteś, nie wiem, sześć siedem lat, już za proste, tak.
Za proste, nie? Tak by się wydawało, no.
Więc ja sobie to po prostu zaprogramowałem i Szedłem po prostu jak burza, budując, budując, budując.
No i są efekty, nie?
Tak, i to jest właśnie niesamowite, że taka ta odroczona gratyfikacja, ona w końcu e, się pojawiła w naszym życiu, nie?
Ja miałem tego BlackRocka cały czas gdzieś tam na horyzoncie, mówię, to jest taki fundusz, że oni jeżeli będą chcieli cokolwiek wprowadzić, to to wprowadzą.
Tak, to też.
Jeżeli by chcieli wprowadzić E T F na, nie wiem, na C S A, to go wprowadzą, kurde, po prostu na jakąś głupotę, bo mają na to kontakty, kapitał i tak dalej, nie?
Tak. Tak, to, to, to też jest coś niesamowitego właśnie, że e, patrzysz na ręce tych grubych graczy, którzy właśnie tam ze swoje macki na tym rynku coraz większe.
Mhm. A mają wszędzie, nie?
E, tak, i no nawet sama narracja, nie wiem, rok temu pamiętam, że był też taki przełom, gdzie e, Larry Fink, czyli C E O BlackRocka, e, największego asset managera na świecie, oficjalnie mówi na wizji, że oni dla, dla niego jakby największym trendem jest właśnie tokenizacja e, na, na tym tak zwanym ledgerze, czyli na, po prostu na takim blockchainie, gdzie każdy ma do tego dostęp i to jest coś, e, co mówię, no nie, no oni będą w to szli, oni będą w to...
Tak. Tak. Słyszysz takie teksty i masz nie inwestować?
No właśnie, no właśnie, to jest właśnie to, nie?
To jest oczywiście na przekór, tak, emocjom swoim, które panują w tym momencie, no bo mózg próbuje łatwo, łatwe rzeczy tam szybko zaaklimatyzować, a to nie było łatwe, powiedzmy, żeby, wiesz, tu ci piszą, że bitcoin zaraz upadnie, tutaj tysiąc dolarów, a ty jednak klikasz buy, a nie sell w takim momencie, nie?
Tak, no zdecydowanie. A tak w ogóle nawiązując y, buy sell, sprzedawałeś już y, na przykład swoją pozycję z Bitcoina albo z Ethereum?
E, z Ethereum sprzedałem nic, z Bitcoina nic <laughs> i z większości innych też nic. Chyba że wiesz, mm, coś zrobiło już duży wynik, razy trzy, pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćset, różne to są projekty, no to wtedy oczywiście wyciągnięcie wkładu, realizacja jakiegoś zysku i przy większym kapitale, no to już odcinanie tych kuponów, to oczywiście to cały czas robię.
Okej.
Natomiast żeby takie generalne sprzedawanie zrobić, to nie, to nie jest jeszcze, mm, to nie jest jeszcze według mnie przynajmniej ten okres. Rozmawiałem przed chwilą jeszcze, jak teraz nagrywam z kryptoblogerem, z Rafałem i on mówi też, że jakby to nie jest dla niego moment w ogóle do tego, żeby, żeby wychodzić z rynku i sprzedawać, nie? Jeszcze dużo przed nami jest.
No bo zobacz tą perspektywę, nie? Jakby była bessa, przez dwa tysiące dwudziesty drugi rok, przez dwa tysiące dwudziesty drugi rok byłeś zaangażowany, w dwa tysiące trzecim byłeś zaangażowany i co? Teraz Bitcoin jest na all time high, Ether tro, troszkę przebił i co, ty już masz się pozbywać swoich toreb, mając świadomość tego, że każdy cykl jest, jest większy?
Troszkę przebił, nie? Tak.
Wiadomo, że Bitcoin z cyklu na cykl ro-, rośnie mniej, ale też uważam, że to nie jest moment, w którym po-, ja, będąc zaangażowany, czułbym się z tobą ok, gdybym teraz sprzedawał swoją pozycję, którą, na które, na, tak, gdzie tak właśnie na te wzrosty czekaliśmy dwa trzy lata, nie?
No właśnie.
To jest dla mnie za wcześnie i, e, to też, kurczę, jak, jak są osoby, które na przykład nas oglądają, bo podejrzewam, że będą nas oglądać osoby z różnym kapitałem, e, no to dla każdego, nie wiem, razy dwa, trzy, dziesięć, piętnaście to są inne liczby, nie?
Mhm.
Więc to też każdy jakby mówi o sobie, natomiast dla mnie to jest jeszcze za wcześnie, żeby sprzedawać Bitka i Ethera, co innego altcoiny.
Tak, tak. Mhm.
Mus-, też, y, wiem, że głosisz narrację taką, że większość altcoinów upa-, upadnie, bo tak będzie, nie?
Tak będzie, no to, to nie jest moja narracja, to jest jakby historia pokazuje to, no bo zobacz poprzednią hossę i sprawdź teraz top sto, top dwieście, parę projektów, paręnaście się powtórzy, ale kolejne nie, no i poza tym inwestowanie w te starsze projekty, no jakie tam unlocki tokenów były, nie, wiesz, ten token może mieć kapitalizację już podobną, ale do A T H w cenie jednostkowego tokena to mu brakuje jeszcze pięćdziesiąt procent na przykład, nie?
Te... Tak, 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 tak. Tak, zdecydowanie, więc tutaj też właśnie ja na przykład w ogóle się nie skupiam na starych projektach, bo sam wiesz, jak to wygląda ze, ze strony takiego bardziej backendu, że te nowe projekty, one mają zaplecze e, po pierwsze tych V C-ków, które mają motywację, żeby to wypchnąć, bo wiedzą, że jest hossa, że teraz są nowe, no, nowy projekt, nowy wykres, nowe emocje, nowi inwestorzy.
Mhm. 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 Tak.
No i co no, przede wszystkim? No, nowi e, influencerzy, którzy będą pchali to. Zagranica przecież, kurde, jak ma pozycję w jakieś projekty, no to oni nie będą pchali takiego dota, chyba że na przykład tak jak y, Altcoin Daily, wiem, że został opłacony ten materiał chyba bodajże, który nagrywali z, tak, przez Polkadot, no to chyba, że właśnie projekty z, taką, z takim czymś będą wychodzić, nie?
No. Tak. To jest Polkadot. Mhm. Mhm.
Natomiast wiem, y, że lepiej według tych influencerów pcha się projekty, w których ty masz jakby zainwestowany na przykład pre-sale.
Mhm. No, jasne, że tak.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Nie masz tego szklanego sufitu też ceny, nie?
E, tak.
No jakby nie wiadomo, czy ten projekt zrobi razy pięćdziesiąt, razy sto, razy dwieście, wszystko jest możliwe w takich projektach.
Tak, to jest...
A tu gdzieś masz już opory z poprzedniej hossy, nie? I ciężej ten token pchać.
Tak.
A powiedziałeś o nowych influencerach jeszcze.
Wie...
Mi po prostu wyświetla się jakichś kanałów nowych, no dziesiątki w Polsce, ja mówię o samej Polsce, nie? Zauważasz to, że tych kanałów takich mniejszych, które się rozwijają, gdzieś jest tak dużo i każdy zajmuje się gdzieś jakąś inną tematyką. To jest fajne oczywiście dla nowych osób, bo mogą sobie tam sprecyzować wiadomości pod konkretne tematy, ale, ale tych ludzi jest mnóstwo teraz, nie?
Tak. Tak, tego jest mnóstwo i też y, właśnie nawiązując do TikToka, pojawia się mnóstwo TikTokowych milionerów, którzy, wiesz, pokazują to życie, to, to, te, to życie takie jakby ja pamiętam właśnie, jak zaczynałem na TikToku, to bardzo dużo było tych treści, a teraz mam wrażenie, że jest ich jeszcze więcej, nie?
No. Aha. Wypożyczone Lambo. <laughs> No. Mhm.
Jak ten rynek wrócił, to wiesz, pokażą, nie wiem, jakieś, jakieś tam przychody z tradingu czy coś, pokażą Dubaj, Dubaj, jakieś tam życie w luksusie i zapisz się do mojej darmowej, znaczy do mojej darmowej, do mojej jakby tam płatnej grupy, my cię nauczymy tradować.
Jeszcze więcej. Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Darmowy newsletter, a później jest płatna grupa dopiero, nie?
Tego, tego też jest sporo, tego też jest sporo, nie?
No.
Ale tak w sumie było, jest i będzie, kurczę, i
Tylko skala się zwiększa, nie? No bo więcej ludzi, więcej kapitału, no to większa jakby tutaj jest chęć na budowanie takich, no nie chcę powiedzieć ściem, bo często to jest ściema, często faktycznie ludzie chcą coś robić, chcą edukować.
tak, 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 tak.
Mm, oczywiście czasem pewnie się to zmniejsza. No ja też mogę po sobie powiedzieć, że nie wiem, cztery lata temu, pięć lat temu siedziałem dziennie na tym naszym Discordzie i wiesz, cały czas pisałem z tymi ludźmi, tworzyłem. Teraz jakby tematów, które ogarniam już po tych iluś latach na rynku jest tyle, że nie mogę tyle czasu poświęcać na to. Po prostu gdzieś trzeba precyzować swoje działania.
Tak.
I też wiesz, że pewnie, nie wiem, dwa lata temu byłeś, nie wiem, dziennie zaangażowany, z każdym mogłeś sobie rozmawiać, pisać, wiesz, godzinami. Teraz już pewnie troszkę mniej, nie?
Tak, no teraz jest, kurczę, mnóstwo wiadomości prywatnych, gdzie ludzie, w ogóle to jest niesamowite, że nowe osoby wchodzą na ten rynek i ty masz świadomość tego, że zamiast na przykład, nie wiem, zarejestrować się na jakiejś legitnej giełdzie, typu, nie wiem, Binance, Bybit czy jakikolwiek, oni inwestują na swoje środki na jakichś giełdach krzak i wiesz, i później jak oni chcą wypłacić środki, to ta giełda mówi im, mówi im, hej, jeżeli chcesz wypłacić stamtąd środki, musisz jeszcze przelać zero przecinek zero jeden bitcoina, żeby to zrobić i I tego jest mnóstwo, no nie?
Mhm. No. No. Krzaki. No. No.
I jakby tak y, jest ogólnie mnóstwo pułapek w ogóle, które czy, czyha na te nowe początkujące osoby i w D M-ach jest po prostu masa tego, nie? Takich właśnie początkujących świeżaków.
To jakieś takie właśnie zdanie podsumowania dla tych osób nowych, które teraz dołączają do rynku, żeby nie wtopiły.
E,
Jakby na co zwracać uwagę, jak analizować takie informacje, które do nich płyną.
Kurczę, wydaje mi się, że to też bardzo dużo zależy od tego, kogo śledzi się w internecie, nie?
Mhm.
Bo jeżeli na przykład, e, no dużo, dużo zależy właśnie od, kogo, od tego, kogo się śledzi w internecie, nie?
Mhm.
E,
To, to jak znaleźć te wartościowe osoby, myślisz? Jak znajdziesz jedną, ja, to ja mogę powiedzieć taką krótko od siebie, ty zaraz przemyślisz temat i dołączysz. Ja jak znajdę, nie wiem, jedną wartościową osobę, patrzę też, kto ją obserwuje na przykład, tak? Bo na Twitterze da się to łatwo sprawdzić.
mhm.
Jeżeli tamta osoba sprawdza historię do tyłu, wydaje się spoko i tak dalej, dobra, daję jej szansę, zobaczę, co będzie pisała, bo mogła usunąć poprzednie posty i w ten sposób próbuję gdzieś tą bazę informacyjną na dany temat po prostu sobie rozszerzać. Więc jest to jakaś tam opcja do, do takiego rozwoju, jeżeli się tak jest całkowicie od zera, nie wiem, nie ma się kumpli, którzy już siedzą w krypto, którzy coś mogą pomóc, tylko jest się samemu tutaj na przykład, nie?
Mhm, tak. Mhm. To na pewno też jest warte pod, y, wzięcia pod uwagę to, co powiedziałeś.
Mhm.
Kurczę. Mm.
Jeżdżenie po konferencjach?
No na pewno, jeżdżenie po kon- w ogóle konferencje uważam, że to jest jedna z największych wartości, jaką mogą teraz nowe osoby e, sobie...
Mhm. Mhm.
No bo wyobraź sobie, że ko- kompletny świeżak przychodzi, gdzie właśnie przyjeżdża na InvestCuffsy i może zapytać taką en- te, takiego encyklopedię kryptowalut, hej stary, jak ja mam zacząć?
No. Mhm. No.
I ty wtedy mu dajesz jakby, wiesz, no nie wiem stary, załóż sobie konto na giełdzie, nie wiem, kup sobie na przykład Trezora, czy tam Trezora albo Ledgera, teraz na Ledger było sporo foodu, natomiast e, ja nadal korzystam z Ledgerów.
Tak. Mhm. To ja też nadal korzystam, no. Jakby środki mi nie znikły, nie?
Tak, y, no nie, nie, nie.
<laughs> Więc...
Chociaż ja głównie używam MetaMaska połączonego z Ledgerem. Z, z Ledger Live'a nie korzystam, bo jest mi wygodniej.
Tak, tak, no to jest... Mhm.
E, fajna w ogóle praktyka z tym MetaMaskiem podłączonym z Ledgerem, jest to wygodne, flexible.
Mhm. No.
Natomiast y, no, jakby dajesz mu wtedy prosty przepis na rozpoczęcie.
No.
Nie ma nic prostszego niż założenie konta na giełdzie, trzymania sobie tam jakichś środków. Wiadomo, że można się bawić na MetaMaski i tak dalej, ale zacznij od tego, że zakup sobie bitcoina, zakup sobie Ethereum, zacznij się edukować, e, oglądaj na przykład, nie wiem, e, Kamila, który nagrywa materiały, oglądaj sobie innych twórców, którzy też są w tej branży, nie wiem, e, możesz obejrzeć na przykład mój kanał Świat Krypto, jest masa wartościowych twórców, które dzieli się, dzieli się swoją wiedzą i wydaje mi się, że od tego warto zacząć, nie, że
No. Ciebie na przykład, tak. I też nie klikać w każdy link, gdzie wam pisze, że pieniążki za darmo rozdają.
tak, jakby to też musicie mieć świadomość tego, że na rynku krypto nie ma, nie ma darmowych pieniędzy, nie ma darmowych pieniędzy, nie?
Na Twitterze szczególnie, nie?
Nie ma czegoś takiego, że...
Nie? A ile z tego airdropa dostałeś, mówiłeś?
Bo...
<laughs>
<laughs> No, no,
No ale to też była jakaś praca wykonana, tak? Wcześniej jakieś tam miesiące klikania, czy bycia na jakichś tam sieciach, więc to nie jest za darmo, no.
tak. Nie zapomnę właśnie, jak y, był airdrop jakiegoś dużego projektu gamingowego i wtedy powiedziałem e, właśnie mojemu bardzo dobremu e, przyjacielowi Reniferowi, żeby zaczął grać w Star Heroes.
Mhm. Okej. No.
To było jakoś cztery miesiące temu. On tak się zajarał tym tematem, że Był top cztery, yy, top, to tak, top cztery w rankingu i wariat zgarnął, no naprawdę, airdropa takiego, gdzie po prostu przeciętna osoba, yy, w sensie przeciętna, taki yy, średnią, załóżmy, nie wiem, ktoś musi, ktoś zarabia pięć tysięcy złotych miesięcznie, no to na taką kwotę, musiał, taką kwotę musiałby zarabiać z cztery pięć lat, żeby takiego airdropa zgarnąć, nie?
Mhm. O, w rankingu. No.
Gdzie to było trzy miesiące grania w gierki jako free time, po prostu jako czas wolny.
No. No.
Tak samo teraz Wormhole, przecież y, też jakaś abstrakcja.
Tak.
Osoby, które na przykład w ogóle były poszkodowane na Lunie, bardzo mocno bridge'owały swoje środki z Wormhole na ten E V M, na, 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 na MetaMaska.
Mhm. Tak, tak, tak.
To też y, wiem, że tam taki refund, taki refund.
Taki refund, nie? <laughs> Po czasie.
Ja myślę, że w ogóle wie, wiele osób to właśnie y, przez tego Wormhole'a one nawet zrobiły większy zysk niż wtedy wypłacały z Luny.
No. No. A widziałeś statystyki odbioru może, czy, czy nie patrzyłeś na to?
Nie, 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 nie patrzyłem, nie patrzyłem.
Bo też sporo osób, wiesz, mogło się obrazić, w ogóle zapomnieć o temacie i nie odebrało tych środków, nie? I pewnie tam, nie wiem, czy jest jakiś czas na odbiór i potem, wiesz, są te środki palone, bo ja akurat nie dostałem, e, nie dostałem tego airdropa, bardzo mi przykro, no ale pewnie będzie sporo osób, które, wiesz, no jakby odinstalowały te wallety wszystkie i nie chcą w ogóle do tego tematu podchodzić, nie?
Tak. No na pewno, kurczę, jest masa osób, które się obrażają na rynek. Jest masa osób, które nadal, pamiętam, że jest taki gość na TikToku, który non-stop od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pisze mi negatywne komentarze na temat Bitcoina, że zaraz go zamkną, że zaraz...
No. Ceza-, Ceza-, Cezary? Nie.
<laughs> Nie, Cezary nie, Cezary to jest pocieszny wariat. Jak Cezary to ogląda, to go pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrawiamy.
Ale są, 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 ta, są, ta, są takie osoby, które cały czas, cokolwiek byś nie zrobił, cokolwiek, nie wiem, Bitcoin pójdzie dziesięć tysięcy dolarów do góry, a one nadal negatywnie pod tego podchodzą, nie?
No. Mhm.
Jakby, stary, musisz spojrzeć na to trzeźwymi oczami i powiedzieć sobie, że kierunek dla tego rynku jest jeden. Ja to zawsze powtarzałem od, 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 od dawien dawna i jak, jak tylko mogłem.
No. Mhm.
I nadal uważam, że jakby krypto zostanie z nami na dłużej i, i ja pod to gram, nie? Dlatego też cały czas jestem zaangażowany w tym rynku i z taką myślą, żeby budować, nie?
No.
Keep building tak zwany.
To ostatni temat. Powiedziałeś to wczoraj na debacie, ale pewnie większości z Was nie było na tej debacie. Co z tym rynkiem? Do kiedy to potrwa według Ciebie?
Ja będę na pewno już upłynniał swoje środki w Q cztery tego roku, tak po prostu, żeby się zabezpieczać, nie?
Mhm.
Nie chciałbym...
Okej. Do świętego spokoju tak zwanego.
Tak, tak, po prostu być może dla niektórych to będzie za wcześnie, patrząc pod kątem cykliczności, bo też było dużo e, dywagacji na temat tego. E, tak, no patrząc na cykliczność, to faktycznie w Q trzy, Q cztery e, dwa tysiące dwudziestego piątego roku ten cykl powinien się zakończyć.
Październik przyszłego roku dopiero, tak? No. Mhm.
E, ostatnie dwa cykle poniekąd jak po sznurku. E, teraz dużo się mówi o tym, że te E T F-y weszły, poniekąd przed halvingiem mamy już to A T H, więc ten, ta, ta cykliczność może zostać zaburzona, ale czy...
Działało, tak. Mhm. No. Chociaż wczoraj Sławek z Kangi mówił, że on tego A T H nie uznaje, bo dolar ma inną wartość, wiesz.
A, no to też jest racja, że do, dolar, dolar stracił na wartości e, i będzie tracił na wartości, nie?
<laughs> Tak. No.
Kurczę, no jakby Też to jest w ogóle temat na inny, na inny, na inny, na, na inny czas, ale uważam, że jakby ja ze swojej strony na pewno teraz, jeśli chodzi o alty, no to cashuję do Ethera.
Na inny czas, no.
Ethera będę cashował, podejrzewam, od sześciu tysięcy dolarów w górę.
Okej.
E, też dwa lata temu ze znajomym, jak Ether był po tysiąc dolarów, mówiliśmy sobie, że stary, ładuj w tego Ethera, dziesięć Etherów to jest, to jest jedno mieszkanie. Może nie w Warszawie, ale w jakimś tam gorszym mieście, ponieważ uważam, że Ether ma naprawdę duże szanse do tego, żeby dojść do tych dziesięciu tysięcy dolarów, tej bariery magicznej, o której się tak już mówi długi, długi czas. Na pewno jakąś paczkę Etherów na tym poziomie też będę upłynniał, jeżeli dojdziemy, ale tak. chciałbym się zabezpieczyć wcześniej, dlatego e, lekko po przebiciu A T H po, powyżej sześciu tysięcy dolarów będę tam upłynniał już jakieś swoje aktywa. E, no i myślę, że z każdym kolejnym miesiącem, w zależności od tego, jak ten rynek będzie nagrzany, no to po prostu odcinał kupony, no nie?
Odcinał kupony. Bardzo dobrze. I z tą myślą Was zostawmy. Dzięki bardzo za rozmowę.
Dzięki wielkie.
I linki oczywiście macie tutaj w opisie i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!
Pozdro, wariacie.